Duszo moja, niech pieśń Twoja głosi Józefowi cześć. On wybrany, niezrównany, więc mu hołdy trzeba nieść. Z nami chwałę niebo całe, niech u Bożych złoży nóg, że bez miary swoje dary na Józefa rozlał Bóg.
Nabożeństwo do Przeczystego Serca Świętego Józefa w pierwszą środę miesiąca, środa druga. Święty Józefie, przychodzimy do Ciebie, aby powierzyć się Twemu przeczystemu sercu. Pragniemy w nim doświadczyć ukojenia w trudzie naszej ziemskiej drogi. Prosimy, abyś roztoczył nad nami swoją opiekę. Chroń nas przed wszystkim, co osłabia w nas cnotę chrześcijańskiej nadziei. Niech na wzór Twojego przeczystego serca, wytrwałego w przeciwnościach, stają się mocne nadzieją. Pomóż nam w Bogu odnajdywać Ojca, abyśmy w naszym pielgrzymowaniu przez ziemię doświadczali poczucia bezpieczeństwa. Pomóż nam zamieszkać w sercu naszego Pana, które jest domem dla nas, utrudzonych w drodze. Nieś nadzieję tym, których dosięga rozpacz. Wspomagaj uciśnione dzieci Kościoła, pozbawione oparcia w ludziach. Przeczyste serce świętego Józefa, otoczeni Twoją modlitwą, pragniemy pomnażać największy z darów, jaki otrzymaliśmy od Stwórcy, miłość. Ty wiesz, jak wiele jest w nas niedoskonałości. One sprawiają, że nie kochamy miłością, do jakiej zostaliśmy stworzeni i powołani w Chrystusie. Nie wierzymy w miłość Boga do nas, gdyż zostaliśmy głęboko zranieni w ludzkich relacjach. Przyjdź do nas spragnionych i złaknionych miłości. Prowadź nas do Jezusa, Prosimy Cię, pomóż nam wyzwolić serce z egoizmu i kochać czystą miłością, która nie szuka swego, lecz daje, bo czerpie ze źródła, od dawcy miłości. Błagamy za tymi, którzy czują się niekochani, niechciani, niepotrzebni. Niech w Twoim sercu zaznają ukojenia i dzięki Twoim ramionom odnajdą czułą miłość Ojca.
Dom Wydawniczy Rafael zaprasza do wysłuchania książki Marka Balona pod tytułem Nasz wielki patron święty Józef. Historia życia, modlitwy, świadectwa łask. Kult świętego Józefa. W pierwszych wiekach chrześcijaństwa kult świętego Józefa nie był szczególnie rozpowszechniony w Kościele, co wcale nie oznacza, że postać opiekuna świętej rodziny nie zajmowała ówczesnych pisarzy chrześcijańskich. Wzmianki pełne czci o świętym Józefie spotykamy w pismach Orygenesa, świętego Ambrożego, świętego Jana Chryzostoma, świętego Hieronima, świętego Augustyna i świętego Piotra Chryzologa. Komentując Ewangelię świętego Mateusza, Jan Chryzostom podziwia postawę uległości, posłuszeństwo świętego Józefa oraz jego zawierzenie Bogu. Piotr Chryzolog zachwyca się prawością i pobożnością świętego Józefa. Orygenes chwali go jako męża sprawiedliwego. Święty Augustyn pisze o legalności jego małżeństwa z Maryją i jego prawach ojcowskich. Święty Hieronim wychwala jego dziewictwo, a święty Grzegorz z Nazjanzu wynosi jego godność ponad wszystkich świętych. Na chrześcijańskim wschodzie kult świętego Józefa rozwinął się wcześniej aniżeli na zachodzie i był związany z kultem Maryi i Dzieciątka Jezus. W oparciu o Ewangelię wskazywano tam na Józefa jako na oblubieńca Maryi, żywiciela i wychowawcę Chrystusa oraz uczestnika misterium wcielenia. Kryło się w tym uznanie wielkości i świętości Józefa, stanowiące fundament religijnego kultu. Przejawem kultu świętego Józefa stało się wprowadzenie jego święta. Prawdopodobnie pod wpływem apokryfu Dzieje Józefa Cieśli już w siódmym wieku, dwudziestego lipca, obchodzono w kościele koptyjskim w Egipcie święto ku czci Józefa. Chrześcijański Wschód uznawał go za jednego z wielkich patriarchów Starego Testamentu. Liturgiczny kult oddawano świętemu Józefowi z tego względu, że służył Jezusowi i Maryi, a ta cześć przejawiała się w szczerej pobożności i wielkich pochwałach pod jego adresem.
Wydaje się, że początki samej uroczystości ku czci świętego Józefa wiążą się z palestyńskim klasztorem świętej Saby, w którym obchodzono ją od dziesiątego wieku. Upowszechniała się ona stopniowo na chrześcijańskim wschodzie i wiązano ją z obchodami świąt Bożego Narodzenia. Wkrótce potem, niedzielę po Bożym Narodzeniu, obchodzono ku czci króla Dawida i świętego Józefa. W ten sposób stała się ona przedłużeniem świąt Bożego Narodzenia. Także dwudziestego szóstego grudnia obchodzono święto ku czci Maryi i Józefa jako jej małżonka i dla wspomnienia ucieczki do Egiptu. Ważną rolę w propagowaniu kultu świętego Józefa na Zachodzie odegrał klasztor benedyktyński w Reichenau, gdzie po raz pierwszy wprowadzono go do liturgii. W zachowanych tam rękopisach Martyrologium Hieronimiańskiego z lat osiemset dwadzieścia siedem do osiemset czterdzieści dwa wspomnienie świętego Józefa przypada na dziewiętnastego marca, dzień jego prawdopodobnej śmierci. W okresie średniowiecza naukę o świętym Józefie rozwinęli między innymi święty Piotr Damiani, święty Bernard z Clairvaux, święty Tomasz z Akwinu i święty Albert Wielki, którzy w szczególny sposób podkreślali jego dziewictwo. Wielką czcicielką opiekuna świętej rodziny była w czternastym wieku święta Brygida Szwedzka. Szczerze podziwiał świętego Józefa żyjący w pierwszej połowie piętnastego wieku święty Bernard ze Sieny, który w swoich kazaniach nazywał go przybranym ojcem Chrystusa i prawdziwym oblubieńcem Królowej Świata. Największą jednak czcią do świętego Józefa wyróżniała się święta Teresa z Avila, wielka reformatorka Karmelu. Twierdziła ona wprost, że o cokolwiek prosiła Pana Boga za jego przyczyną, zawsze to otrzymała i nie była nigdy zawiedziona. Wszystkie swoje klasztory fundowała pod wezwaniem świętego Józefa. On też był głównym patronem jej dzieł. Doroczne święto ku jego czci obchodziła bardzo uroczyście, zapraszając najwybitniejszych kaznodziejów, orkiestrę i chóry, dekorując świątynię i dbając o bogatą oprawę liturgiczną. Również święty Wincenty a Paulo ustanowił świętego Józefa patronem swojej kongregacji misyjnej, podobnie jak wcześniej uczynił to święty Franciszek Salezy. Do upowszechnienia się kultu świętego Józefa przyczynili się w dużej mierze karmelici bosi, którzy wznosili klasztory i świątynie pod jego wezwaniem. Także inne zakony i zgromadzenia, takie jak cystersi, dominikanie, franciszkanie, jezuici i kanonicy regularni, wniosły swój wkład w propagowaniu kultu świętego Józefa w Kościele.
W tysiąc czterysta siedemdziesiątym dziewiątym roku papież Sykstus czwarty wprowadził w Kościele Rzymskim święto ku czci Józefa Oblubieńca Maryi i polecił umieścić jego oficjum w brewiarzu. Za przykładem Rzymu poszły inne diecezje, które stopniowo wprowadzały to święto do mszałów i brewiarzy, a po tysiąc czterysta osiemdziesiątym roku zaczęto je obchodzić także w innych krajach. W tysiąc sześćset dwudziestym pierwszym roku papież Grzegorz piętnasty wprowadził święto ku czci świętego Józefa w całym Kościele, przy czym karmelici otrzymali również zgodę na obchodzenie święta opieki świętego Józefa w trzecią niedzielę po Wielkanocy. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym roku zastąpiono je świętem ku czci świętego Józefa Robotnika, obchodzonym w całym Kościele pierwszego maja. Święty Józef stał się patronem zakonu wizytek, które zostały zobowiązane do naśladowania jego cnót. Powstawały również zgromadzenia zakonne pod wezwaniem świętego Józefa, zarówno męskie, jak i żeńskie, a ponadto świeckie stowarzyszenia, bractwa i związki. W tysiąc siedemset dwudziestym szóstym roku papież Benedykt trzynasty zatwierdził włączenie świętego Józefa do litanii do wszystkich świętych.
Litania do Przeczystego Serca Świętego Józefa. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba, Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata, Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco, jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Przeczyste Serce Świętego Józefa, módl się za nami. Przeczyste Serce Świętego Józefa, czuwające przy sercu Jezusa w Betlejem, módl się za nami. Przeczyste Serce Świętego Józefa, przejęte troską o los Najświętszej Rodziny, módl się za nami. Przeczyste Serce Świętego Józefa, zjednoczone z sercem Jezusa i Maryi, módl się za nami. Przeczyste Serce Świętego Józefa, napełnione łaskami, módl się za nami. Przeczyste Serce Świętego Józefa, lilio pokory, módl się za nami. Przeczyste Serce Świętego Józefa, mieszkanie cnót, módl się za nami. Przeczyste Serce Świętego Józefa, wzorze czystości i posłuszeństwa, módl się za nami.
Przeczyste serce świętego Józefa, gorejące miłością do Boga, módl się za nami. Przeczyste serce świętego Józefa, sługi wiernego i mądrego, módl się za nami. Przeczyste serce świętego Józefa, zatroskane o błądzących i grzesznych, módl się za nami. Przeczyste serce świętego Józefa, ostojo prawdy, módl się za nami. Przeczyste serce świętego Józefa, filarze Kościoła, módl się za nami. Przeczyste serce świętego Józefa, pełne opiekuńczości, módl się za nami. Przeczyste serce świętego Józefa, słodyczy miłości, módl się za nami. Przeczyste serce świętego Józefa, ucieczko w przeciwnościach, módl się za nami. Przeczyste serce świętego Józefa, pociecho zatroskanych, módl się za nami. Przeczyste serce świętego Józefa, nadziejo wątpiących, módl się za nami. Przeczyste serce świętego Józefa, pogromco złych duchów, módl się za nami. Przeczyste serce świętego Józefa, najgłębsze w uniżeniu, módl się za nami. Przeczyste serce świętego Józefa, najwyższe w bogobojności, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Módlmy się. Przeczyste serce Józefa, świętego oblubieńca, Matki Jezusowej i ziemskiego opiekuna naszego Zbawcy, wyjednaj nam u Syna Bożego łaskę, aby i nasze serca stawały się podobne Tobie w milczeniu, łagodności, pokorze i miłości do Boga i ludzi. O serce świętego Józefa, czuwaj nad nami i wspieraj nas po wszystkie dni naszego życia. Amen.
Modlitwa do świętego Józefa przekazana w orędziu. Modlitwa ta została przekazana w czasie objawień w Itapiranga wraz z obietnicą, że każdy, kto z wiarą i ufnością odmawiać ją będzie przed obrazem lub figurą świętego Józefa, doświadczy jego pomocy. Ojcze Niebieski, Ty sprawiłeś, że w łonie Najświętszej Dziewicy Słowo stało się ciałem i zamieszkało między nami. Dziękujemy Twojej opatrzności, że wybrałeś świętego Józefa na męża Maryi, na którą zstąpił Duch Święty, wraz z aniołami, którzy oznajmili radość z narodzin Bożego Syna, pastuszkom w Betlejem. Oddajemy Ci cześć, chwałę i uwielbienie. Święty Józefie, który wraz z Maryją byłeś najbliżej serca Jezusowego i stałeś na straży dziewictwa niepokalanej oraz byłeś posłuszny i oddany Bożemu prowadzeniu. Z wiarą i ufnością zwracamy się do Ciebie o uproszenie nam łaski. Przeczyste serce świętego Józefa, wstawiaj się nieustannie za nami w naszych potrzebach duszy i ciała i chroni nas przed czyhającymi niebezpieczeństwami. Oddal od nas wszelkie zło i w Twoim sercu ukaż nam tajemnicę triumfu niepokalanego serca Maryi, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Najświętsze Serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Niepokalane Serce Maryi, módl się za nami. Przeczyste Serce świętego Józefa, strzeż i umacniaj nas. Ojcze Niebieski, Ty powierzyłeś losy Jezusa, Twojego jednorodzonego Syna, Maryi i opiece świętego Józefa, który czynem okazał swą gotowość służenia Tobie. Dziękujemy Twojemu boskiemu miłosierdziu, że udzieliłeś mu potrzebnych łask i napełniłeś jego serce taką wiarą, aby mógł wypełniać swoje posłannictwo. Wraz ze wszystkimi świętymi w niebie oddajemy Ci cześć, chwałę i uwielbienie. Święty Józefie, który wraz z Maryją byłeś najbliżej serca Jezusowego i stałeś na straży dziewictwa niepokalanej oraz byłeś posłuszny i oddany Bożemu prowadzeniu. Z wiarą i ufnością zwracamy się do Ciebie o uproszenie nam łaski. Przeczyste Serce świętego Józefa, wstawiaj się nieustannie za nami w naszych potrzebach duszy i ciała i chroni nas przed czyhającymi niebezpieczeństwami. Oddal od nas wszelkie zło i w Twoim sercu ukaż nam tajemnicę triumfu niepokalanego serca Maryi, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Najświętsze Serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Niepokalane Serce Maryi, módl się za nami. Przeczyste Serce świętego Józefa, strzeż i umacniaj nas. Ojcze Niebieski, Ty wybrałeś świętego Józefa na ziemskiego ojca Twojego Syna i małżonka Maryi, pełnej łaski. Dziękujemy Twojej miłości, że możemy się także nazywać Jego duchowymi dziećmi, bo Jego oddanie i wierność jest dla nas przykładem, jak służyć Jezusowi i Maryi, aby w nas mogło objawić się dziecięctwo Boże. Wraz z całym Kościołem oddajemy Ci cześć, chwałę i uwielbienie. Święty Józefie, który wraz z Maryją byłeś najbliżej serca Jezusowego i stałeś na straży dziewictwa niepokalanej oraz byłeś posłuszny i oddany Bożemu prowadzeniu, z wiarą i ufnością zwracamy się do Ciebie o uproszenie nam łaski. Przeczyste Serce świętego Józefa, wstawiaj się nieustannie za nami w naszych potrzebach duszy i ciała i chroni nas przed czyhającymi niebezpieczeństwami. Oddal od nas wszelkie zło i w Twoim sercu ukaż nam tajemnicę triumfu niepokalanego serca Maryi, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Najświętsze Serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Niepokalane Serce Maryi, módl się za nami. Przeczyste Serce świętego Józefa, strzeż i umacniaj nas. Święty, święty, święty Pan, Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna na wysokości. Przeczyste Serce świętego Józefa, lilio pokory i sprawiedliwości, wraz z niepokalanym sercem Maryi, błagamy Cię, wstawiaj się za nami i uproś nam u Twojego przybranego Syna te łaski, o które Cię prosimy, i zjednocz nas w Twoim sercu z sercem Maryi, abyśmy odnaleźli prawdziwy pokój i odpoczynek w Najświętszym Sercu Jezusa, naszego Boga, Zbawiciela i Króla. Amen.
On w świętości i czystości po Maryi pierwszym był. Przy Panience on wstajence, pierwszy Boże Dziecię czcił. Z nami chwałę niebo całe, niech u Bożych złoży nóg, że bez miary swoje dary na Józefa rozlał Bóg. Z jego ręki wznosząc dzięki, nasz Zbawiciel pokarm brał. I piastuna opiekuna Bóg wcielony Ojcem zwał. Z nami chwałę niebo całe, niech u Bożych złoży nóg, że bez miary swoje dary na Józefa rozlał Bóg.